Witamy w podcaście Szerokie Horyzonty, w którym rozmawiamy o tym, jak budować świadome i spełnione życie.
Rafał Markiewicz, coach, trener, konsultant kryzysowy i doświadczony menadżer.
Aneta Paluszkiewicz, nauczycielka jogi, doświadczona menedżerka i instruktorka arteterapii.
Jesteśmy przyjaciółmi i mamy wspólne wartości, ale odmienne charaktery. Oboje stawiamy na świadomy rozwój, choć mamy na to różne sposoby. Przez to razem widzimy więcej i szerzej, ale nie zawsze tak samo. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. Dzisiaj sobie porozmawiamy o bardzo przyjemnym stanie, może troszkę obłędnym, mianowicie o stanie zakochania. Czy wiemy, w kim się zakochujemy?
Tak, i w zasadzie muszę się przyznać, że temat tego podcastu wywołałem trochę ja, a w zasadzie nie ja, tylko film.
Tak. Mhm.
Myślę tutaj konkretnie o filmie Lato osiemdziesiąt pięć Françoisa Ozona, w którym padło takie zdanie, które nie mogło mnie odpuścić przez kilka dni, a brzmiało ono dokładnie tak. Zakochujemy się w twarzy, ciele i naszym wyobrażeniu o drugiej osobie. Teraz moje pytanie, czy według ciebie to prawdziwe zdanie?
No ja bym się w stu procentach w tym zgodziła, co więcej, nie tylko z mądrych książek czy z filmu cytatu, tylko mi się to po prostu w życiu zdarzyło, <laughs> że zakochałam się w swoim wyobrażeniu. No myślę, że to pierwsze wrażenie, czyli to, co nam się podoba na zewnątrz, no to jest po prostu widoczne, więc ja się zgadzam z tym zdaniem absolutnie.
Ja bym cię chyba pocieszył, bo myślę, że nie tylko raz się w taki sposób zakochałaś, jeżeli zakochałaś się więcej niż raz.
No chyba to jest, bo moje opowieści znasz i moje tam ekscytacje po prostu, jak to wspaniale, fantastycznie i cudownie, tak, tak.
Tak. I cudownie będzie na pewno. Natomiast ja myślę, że każdy z nas, kto się zakochał, to uległ takiej iluzji, że tak naprawdę stworzył swoje wyobrażenie partnera bądź partnerki, nie znając ich jeszcze dobrze, i miał nadzieję, że to wyobrażenie jest tak naprawdę rzeczywistością i od teraz będzie cudownie i pięknie.
Mhm. No nie wiem, czy tego da się uniknąć. Tak się mówi, że zakochanie to faktycznie jest taki stan przypominający troszkę o jakąś obsesję, jakiś obłęd. Idealizujemy po prostu tego partnera.
Mhm. Jeżeli byśmy sobie powiedzieli, że to zdanie jest prawdziwe, to jak myślisz, jak to wpływa na nasze związki?
No myślę, że nie przez przypadek są fazy, jak się poznajemy, że po prostu ta pierwsza, no to jest, jesteśmy troszeczkę przez te różowe okulary w tym obłędzie, w pewnych swoich może nawet oczekiwaniach, właśnie wyobrażeniach, że bardziej to jest wyobrażenie, jakbyśmy chcieli, niż jak jest naprawdę. No i po prostu dopiero później, po tym etapie, jak to jak spadnie zasłona, to możemy mówić o czymś więcej, o relacji.
No i teraz ja się zastanawiam, czy ta zasłona u wszystkich spada.
Co masz na myśli?
Mam na myśli to, że mam trochę takich doświadczeń w pracy z klientami i klientkami, chociaż muszę przyznać, że to raczej z klientami, którzy opowiadają o relacjach ze swoimi żonami czy partnerkami, w których ciągle słyszą i są punktowani za to, jacy powinni być i jak daleko są od tego, ja powiem wyobrażenia, ale oni mówią, jak są daleko od tego obrazu, który zna ich żona czy partnerka.
Mhm.
I tak sobie, jak usłyszałem to zdanie w filmie, postawiłem pytanie, czy jeżeli ja mam pretensje do partnera, partnerki, że nie jest taki, jak ja uważam, że powinien być, to de facto jest to uzasadniona pretensja do tej drugiej osoby, czy to powinna być pretensja do mnie samego, że sobie wykreowałem jakiś nierealny, idealny obraz tej drugiej osoby i teraz mam focha, że ona taka nie jest.
No jeżeli to jest pytanie, a nie retoryczne jakieś <laughs> rozważania, to ja ci powiem, że to masz problem.
<laughs>
<laughs> Dlatego, że ja bym tutaj w ogóle nie rozważała tego w kategoriach pretensji, no tylko po prostu pewnej konsekwencji tego, że się najwidoczniej okłamywaliśmy w jakimś tam stopniu, co pewnie powoduje stan zakochania, który też no, no, no nie wyjdę tutaj na romantyczkę, ale naprawdę jestem, natomiast mówiąc wprost, jest to też biochemia mózgu, której pewnie nie można uniknąć, ale moim zdaniem warto wziąć pod uwagę, że jednak jeżeli im większe mamy oczekiwania i budujemy sobie wyobrażenia, tym większe mamy potem rozczarowania, że ktoś tych wyobrażeń nie spełnia i nie ma, nie ma takiego obowiązku, żeby to spełnić, tylko...
Dokładnie. Ja sobie jeszcze myślę o tym, że często nam jest też trudno, jakby to, to chyba nie jest nasza wina, że my dokładnie nie wiemy, jaka ta osoba jest. No bo kurczę, na której randce albo na którym spotkaniu powinnaś zyskać sto procent pewności, z kim masz do czynienia?
No powiem Ci tak, jest to dwuwymiarowe, dlatego że nie wiem, nawet moją przyjaciółkę ostatnio pytałam, czy tylko ja tak mam, czy wszyscy tak mają, dlatego że ja wszystko wiem na pierwszej i drugiej randce, <laughs> bo mężczyźni wszystko mówią. I to nie jest tak, że wielce myślę, że mi mówią, tylko po prostu jest kwestia tego typu, że generalnie my mówimy, tylko druga strona po prostu nie słucha albo nie chce słyszeć. A jeżeli skupisz się na słuchaniu, słyszysz, to ktoś do ciebie mówi, no to potem no trudno mieć te pretensje, mimo tej biochemii oczywiście, że ten ktoś jest jednak inny i że on ci mówi, że jest.
Mhm.
No potem jak tutaj mieć reklamację, jeżeli na przykład ktoś, nie wiem, no jakby wszystko wskazuje w rozmowie i ci opowiada historię, że wynika na to, że on nie chce być w relacji, czy jest lekko duchem, no to, no to jak potem mogę na przykład wymagać, że będzie świetnym mężem, ubierze te kapcie i tak dalej?
Aha, no okej.
No nie będzie.
No bo przecież sobie wyobraziła, że ten przystojny, rozrywany przez wiele innych kobiet mężczyzna na pewno wybrał ciebie jedyną, tak?
Nagle przy mnie on się tak, on się zmieni.
I już mu się przestało podobać, że inni go wyrywają.
No to ja wam powiem tak, że mimo tego, że ten stan zakochania mi się zdarzał i to na, na bieżąco nawet niedawno co, i po prostu hormony i wszystko buzowało, to mimo wszystko ja mam taką intencję gdzieś w ogóle w moim życiu, we wszystkich obszarach tego życia, a w relacjach to już na pewno, bo to jest taki bardzo wyzwaniowy obszar mojego życia, żeby widzieć prawdę i ta prawda prędzej czy później po prostu przychodzi. Nawet czasami momentami żałuję, mówię, że tak szybko, ale z drugiej strony przynajmniej nie traci się czasu.
No właśnie chciałem powiedzieć, że to chyba masz przewalone, bo czy w ogóle masz szansę wtedy na jakąś relację?
Jestem bardzo dobrze optymistycznie do tego nastawiona, bo ja jeszcze powiem tak, pójdę krok
Mhm.
Dalej?
To do tyłu, tak, do tyłu, do tyłu się cofniemy.
Do tyłu, o, wow, no.
Bo pytanie jest takie, czemu na przykład ja przyciągam określony rodzaj mężczyzn. I ja uważam, że nie jest to kwestia winy, tylko jakichś moich przekonań, że jeżeli ja się na przykład boję być w relacji, boję się bliskości, to oczywiście, że w moim życiu będą mężczyźni, którzy mi pokażą, jak bardzo się boję, czyli tacy, którzy nie chcą relacji.
Mhm. Okej, a czy może być tak, że ty też nie chcesz tej relacji? Tak de facto,
Tak, można na poziomie podświadomym jak najbardziej. Myślę, że o to chodzi.
bo wiesz, chodzi mi o to, że my często staramy się spełnić taki wyidealizowany jakiś wzorzec, nie wiem, związku. Czyli mieszkamy razem, robimy wszystko razem, nie wiem, jakby nie wyobrażamy sobie na przykład tego bardzo często, że może być związek, gdzie a co tam rzucę, dwie osoby nie mieszkają w ogóle razem i on trwa wiele lat.
No ja znam takie relacje.
Okej, ja też. I teraz dla wielu ludzi sama ta myśl, że tak mogłoby się układać, przecież to nie jest normalne.
No jest to poza pewnym schematem i normą społeczną.
No i teraz zobacz, co myślałem, że od razu mnie spunktujesz, bo ja powiedziałem, bo to nie jest normalne.
Nie. To jest normalne.
A teraz pytanie, co to jest norma? I teraz, czy to, co nam mówi społeczeństwo, jest normą?
Ja bym była, bo tutaj się odważyła nawet stwierdzić, często społeczeństwo jako, że tak powiem, grupa społeczna osądzająca się myli po prostu, bo to nie powiedziane, że to jest dobre.
Tak. Aha. Tak. Może dla niektórych jest lepsze inne podejście. I teraz, wiesz, sorry, że tak na twoim przykładzie, ale zacząłem się zastanawiać, czy jeżeli ciągle trafiasz na takich mężczyzn, to może tobie jest wygodnie bez takiego na stałe przywiązanego partnera, tylko ty, albo może ktoś inny, kto jest w podobnej sytuacji, boi się wejrzeć w swoje wnętrze i zobaczyć, że on tego nie chce.
To znaczy tak, ja już sobie wiesz, bo jakby wiesz, że uwielbiam samoświadomość w tym sensie, że mnie mega samopoznanie interesuje i ja jeden wielki...
Wiem. Wiem, ja już wiem, że wtopiłem, kiedy mówię, nie zajrzał do wewnątrz, mówiąc o tobie.
<laughs>
Dobra, tak, że tak, <laughs> wkopałem się, ratunku.
Wiedziałeś już tak, że to był błąd. Nie chcę powiedzieć, że po to chodzę na randki, bo absolutnie nie.
<laughs> Dla sportu tylko.
Nie, nie, nie.
Okej.
Nie, gdzieś tam myślę, że żywię taką chęć, żeby być w relacji, być w relacji opartej na wartościach, które mnie interesują, czyli na miłości.
Mm?
A czy to będzie razem mieszkanie, nie razem mieszkanie, to już jest trochę inny temat. Myślę, że to może być efekt po prostu wspólnych jakichś decyzji i potrzeb, a nie założeń od początku, jeżeli o tym aspekcie mówimy.
Tak.
Natomiast wiesz, no ja sobie po prostu sprawdzam i widzę progres w kontekście tych moich programów, które się po prostu pojawiły, bo kluczem w tym podejściu jest to, że odczepiasz się od innych. I ja się naprawdę no, coraz mniej czepiam, że ten mężczyzna jest taki, powinien być taki, śmaki, owaki, tylko bardziej, może trochę egocentrycznie to zajmie, zabrzmi, ale faktycznie przyglądam się w tym kontekście sobie, po co mi to doświadczenie?
Mhm. Mhm. Dobra. Też myślę, że można się przyjrzeć temu, Czy jeżeli postaram się zobaczyć go takiego, jakim jest, to nie, czy on spełnia mój ideał, tylko ewentualnie, czy są tam jakieś, nie wiem, cechy, zachowania, które wykluczają możliwość zbudowania fajnej relacji.
No myślę, że tutaj też to jest bardzo ważne, żeby się w tym temacie nie oszukiwać, bo jeżeli będę gdzieś tam z tyłu głowy miała, nie no, tak jak co mówiliśmy na początku, że on się dla mnie zmieni albo tu, tu będzie inny, no nie będzie.
Tak. Mhm. Mhm.
I to odwrotnie to tak samo działa, też nie będę.
Tak.
Więc no myślę, że to mimo tych hormonów, mimo tej biochemii mózgu, to jednak ja bym, ja wolę nie mieć tych okularów w tym kontekście, chociaż stanu zakochania wiem, że nie można powstrzymać. No próbowałam, nie dało się.
Mhm. No myślę, że ta twoja intencja chce widzieć prawdę prawie od pierwszego spotkania.
Strasznie psuje randki, wam powiem.
No weź, sobie ustal, że od trzeciej randki tą prawdę będziesz widziała.
<laughs>
To będziesz miała jazdę na dwóch pierwszych. Taką fajną.
W mojej, i tak mam, bo generalnie bardzo fajnych mężczyzn spotykam w moim życiu, żeby było jasne. Wszystkim, nie, nie przypominam sobie randki, może jakieś tam pojedyncze sytuacje, które były nieudane, tylko po prostu no nie, nie, nie dla mnie. <laughs>
Okej, a może Aneta to jest tak, że oni ci wszystko mówią na pierwszej randce, bo ty im też mówisz wszystko na pierwszej.
Właśnie ja potem się czuję taka zagadana troszeczkę, wiesz, i zastanawiam się, że jestem gadułą, co to za akcja w ogóle. Natomiast jakby też mam tą umiejętność słuchania.
A, czyli czegoś, czego bardzo często nie ma.
Może tak być, może tak być, bo to, żeby była jasność, to jest wyuczona umiejętność, w sensie takim, że wytrenowałam sobie i się tym cieszę, w sensie takim, że dla mnie to jest cudowna sprawa, żeby słuchać i słyszeć.
Roz... Ale rozumiem, że trenowałaś to nie w kontekście randek, tylko w ogóle w życiu.
Nie, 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 w ogóle w życiu, bo mnie to po prostu bardzo interesuje, żeby ten poziom komunikacji osiągnąć.
To ja już teraz, to teraz tak, uwaga panowie umawiający się z Anetą na randkę.
Nie mówić, nie odzywać się, tak? <laughs>
Ona nie robi przesłuchań, ona tylko daje wam dużo mówić i pokazuje, że tego słucha. Czyli daje wam zainteresowanie i wy wtedy się wysypujecie ze wszystkim.
Nie, link do podcastu wyślę na trzeciej randce dopiero. <laughs>
<laughs>
Nie, no ja uważam, że słuchajcie, to też działa w drugą stronę, że ja też um, u, u, uczę się u, i staram się tego nie robić, żeby nie udawać. No wiadomo, że ja jestem kobietą, nie no poczekaj, więc lubię ładne zdjęcia, w jakimś tam stopniu tak, no ładnie się ubiorę, no idę na randkę, tak?
Halo, halo, no, no nie ściemniaj, każdy trochę...
Natomiast jakby uważam, że powiem ci tak, no powiem też brutalnie wprost, w moim wieku trochę mi szkoda czasu.
Mm? <laughs> I to jest cudowne. To jest cudowny walor tego wieku.
I to jest, i, i to jest dla mnie ma sens, że jeżeli ja będę udawać, że jestem mniej ezo niż jestem, czy że no jestem inna niż jestem, no to, to nie ma sensu, bo to i tak za, za nie wiem, piąta, szósta randka myślę, że to wyjdzie uszami, więc jakby szkoda po prostu czasu.
Tak. No okej.
I jakby mówię to z szacunku też dla drugiej strony, że, że dla mnie to udawanie, co, co jakby nie wyklucza stanu zakochania, które też jest no, fajnym stanem, nie? Też takim trochę bym powiedziała, takim trochę naćpanym, bo można się tego uzależnić, nie?
Mhm. <laughs> Fajne, fajne. Tak.
Natomiast jakby nie do końca to jest prawdziwe, więc jakby mi się wydaje, że połączyć jedno i drugie i mieć jakąś przytomność w życiu, bo jestem mega fanką świadomości i uważności w każdym aspekcie swojego życia, Chociaż oczywiście, no wiadomo, dużo jest w podświadomości, więc dużo z automatu.
Mhm.
No to po prostu czemu nie? Czemu tego nie pogodzić?
Znaczy ja bym chyba powiedział sobie tak, bo tak jak często rozmawiam z klientami o rozmowach rekrutacyjnych. Prawda jest taka, że rozmowa rekrutacyjna to jest rozmowa sprzedażowa.
Mhm.
Sprzedaje się firma i sprzedaje się kandydat. I wszyscy trochę idealizują to, jak jest w firmie i to, co potrafi kandydat.
Mhm.
I moim zdaniem tak samo jest, kiedy idziemy na randkę. No mimo wszystko staramy się wypaść trochę lepiej, wyglądać trochę lepiej niż tak codziennie i szykujemy się nawet specjalnie do tej randki.
Masz rację, zgodzę się z tym.
I, i czy, czy chcemy, czy nie chcemy?
To też nie jest nic złego, to jest wszystko w porządku.
Tak. To, to każdy z nas stara się pokazać z tej najlepszej strony.
Tylko jeżeli przesadzimy w drugą stronę, powiedzmy, przyczepię się do tej, tej rozmowy rekrutacyjnej, powiedzmy, że e, aplikujesz do firmy, no i po prostu trochę nam naściemniasz, że wiesz więcej niż wiesz, tak naprawdę masz doświadczenie większe niż masz i potem dostaniesz tą pracę, bo masz dobre gadane, a na przykład już jesteś na tej, na tym, jesteś już na tym stanowisku i jest rozczarowanie, że od ciebie na przykład wymagają więcej niż możesz z siebie dać, ale ty to zadeklarowałeś.
Tak. Mhm. Mhm. Tak.
I pytanie, czy to ma sens twoim zdaniem?
Czy no moim zdaniem nie. No zależy, zależy jaka jest intencja jeszcze drugiej strony.
Za jakie pieniądze, tak? <laughs>
<laughs> To ty powiedziałaś. <laughs> Natomiast wiesz, no to jak mówiłaś o tym, to sobie wyobrażam, że ktoś mówi, że zna Excela, a potem jak przychodzi co do czego on ma się wykazać, to okazuje się, że widział zza pleców kogoś, jak był odpalony na czyimś komputerze.
No jeszcze może być tak, że potem sobie myślisz, jakoś to będzie, ogarnę ten angielski, nie?
No. <laughs> Tak, to znaczy można do tego tak podejść. Natomiast wiesz, jeżeli intencją y, drugiej strony jest zrobić na tobie wrażenie i powiedzmy dosyć brutalnie, że tak powiem, skonsumować tą relację bez wielkiego patrzenia na to, czy ona dalej będzie trwała i nawet tam w ogóle może nie być intencji, żeby trwała.
A ja też szanuję, że ktoś też wprost takie rzeczy mówi, albo... E...
No okej, ale to niech nie ściemnia, że umie Excela, tylko powie, że Excela nie...
Czy my dalej mówimy o Excelu? <laughs>
Tak. <laughs> Że Excela nie umie, ale dobrze mu wychodzi w Wordzie, więc może chociaż razem napiszmy tekst.
Moje myśli wróciły na randki, nie odeszły od Excela. No w każdym razie myślę, że to jest też tak, że są pewne konsekwencje, jeżeli przesadzimy z udawaniem w którąś stronę, że potem...
Tak.
No ja wiem, że potem mamy pretensje często, tylko że jest to trochę bez sensu.
No właśnie, ja bym powiedział sobie, że mi się wydaje, że często te pretensje jakby mamy, tylko kierujemy nie, je w niewłaściwą stronę. Tak? Bo albo się nauczymy tego, że ludzie są i różni.
W ogóle od tych pretensji się odklejmy. Po co pretensje? Ani do siebie, ani do kogoś.
No i właśnie ja nie wiem po co.
No właśnie, aha, rozumiem.
E, jakby natomiast ich jest pełno. W relacjach, w których ja gdzieś tam rozmawiam z moimi klientami, okej, jeżeli rozmawiamy o ich relacji, która wpływa gdzieś tam na ich życie, to najczęściej nie, znaczy dobra, czasami jest to super relacja, która ich bardzo wzmacnia, ale często oni wspominają o czymś, co tam gdzieś się sypie.
No tak. Sama się przyznałem, że pamiętam, jak się czepiałam któregoś mężczyzny na przykład, że no nie wiem, żeby bardziej był obecny niż jest, ale on od początku był nieobecny na przykład.
Tak. Mhm.
Nie? No to czego tu wymagać, więc...
Ja pamiętam, że słuchałem ostatnio jakiegoś takiego podcastu, gdzie ktoś opowiadał o tym, że jeżeli idzie na spotkanie, to czasami osoba po drugiej stronie stołu, z którą się spotyka, nagle grzebie w telefonie. No i rozmówca mówi, no dobra, nie zwrócisz mu uwagi, żeby przestał. On mówi, a jakbym mu powiedział, hej, jesteś na spotkaniu ze mną, wyłącz ten telefon. I ta osoba by na mnie spojrzała i sobie pomyślała, o kurna, to o czym będziemy gadać? To przecież spotkanie od razu się zwaliło. Więc pytanie, czy musimy wymuszać na innych jakieś zachowania, które my byśmy chcieli, żeby nam pasowały.
Nie, no to chyba teraz jest pytanie retoryczne, bo chyba mnie nie pytasz, wiesz co, no właśnie.
Nie, nie, nie. Natomiast też powiedzmy sobie szczerze, że czasami jeżeli ja bym był też dobrym słuchaczem i usłyszał od ciebie, czego albo kogo ty szukasz, to mógłbym zdecydować, że opowiem ci o sobie nieprawdę po to, żebyś chciała wejść ze mną w relację.
<laughs> Jezu, Boże, broń mnie od takich randkowiczów.
No okej, ale dobra, miejmy nadzieję, że ty dobrze, że tak powiem, masz dobry wykrywacz, ale jakby też powiedzmy sobie uczciwie, czasami to jest nasz, powiem to wprost, fuck up, że żeśmy sobie wyobrazili idealną osobę po drugiej stronie.
<laughs> Czy ona po prostu kłamie jednym słowem, tak?
Znaczy ja mówię, że fuck up to jest to nasze, że my sobie kłamiemy, sami sobie budując wyobrażenie, a z drugiej strony może być taka sytuacja, że tamta osoba tak, mówiąc brutalnie kłamie, ale znów pytanie, czy, czy ona miała złą intencję,
Aha, okej. A, rozumiem. Po prostu oszukuje. Czy, czy świadomie, albo może być tak, że się po prostu troszkę wybiela, bo chce się dobrze pokazać, tak?
a może chciała jakby zawalczyć o nas. Tylko wiesz jak to jest, dobrymi intencjami jest piekło wybrukowane.
No ja stanowczo odradzam, no szanujmy sobie swój czas, nie? Bo to i tak wyjdzie.
To ja jakby spróbuję, ja myślę, że z tego zdania, które padło w tym filmie, z tego cytatu, który jakby tutaj się pojawił w tym naszym odcinku, ja bym chyba sobie wziął jedno. Przestańmy czepiać się partnerów i partnerek i wymuszać na nich, żeby byli tacy, jak myśmy sobie kiedyś to iluzorycznie wyobrazili. I miejmy odwagę spojrzeć na to, że oni są inni. I teraz zobaczmy, czy ta inność naprawdę nam na tyle przeszkadza, żebyśmy mieli jaja, żeby się rozejść.
No ja myślę, że też jakby ta akceptacja człowieka takim, jakim jest, jest kluczem do dobrej relacji, że jednak bierzesz go z całym tym dobytkiem albo nie.
Tak. I teraz pytanie, może niekoniecznie musi się zmienić ta druga strona, a może możemy zmienić się my. Przez co będziemy mieli więcej akceptacji na to, jaka ta druga strona jest.
Hmm. Zależy, gdzie jest ta granica, że, to, że się zmieniamy pod kogoś, tak prawda?
Oczywiście.
Bo jeżeli będziesz też udawał kogoś, kim nie jesteś, to też nie ma sensu, bo to się nie utrzyma, za chwilkę będziesz miał, wracamy do punktu wyjścia, czyli masz pretensje.
E, nie mówimy udawać, tylko zadać sobie pytanie, a po co nam jest potrzebne, żeby on był taki, jak żeśmy sobie gdzieś tam iluzorycznie wyobrazili, bo najczęściej on już był inny od początku. Do czego nam to jest potrzebne? Czy my powielamy jakiś schemat z domu? Czy my mamy jakieś e, idealne wyobrażenie? Czy też żeśmy się naczytali harlekinów albo naoglądali różnych romansideł?
No ja myślę, że to też wynika z tego, o czym często rozmawiamy, czyli odpowiedzialności, czyli żeby jednak zwrócić uwagę na to, że my odpowiadamy za swoje wybory na przykład, tak?
Mhm.
Czyli tak jak ci powiedziałam, że nie, nie szukać w tym winy oczywiście, ale bardziej odpowiedzialności i zastanowić się nad tym, czemu taki, a nie inny mężczyzna, zanim będę miała te pretensje, pojawił się w moim życiu. Bo jeżeli się pojawił piąty, szósty, siódmy taki raz, to może to nie jest przypadek.
Może, a może jeżeli się pojawił tylko raz, to prawda była taka, że zakochaliśmy się w twarzy i ciele, to nas pociągnęło i po prostu mieliśmy ochotę na przelotną, krótką relację. Nie próbujmy teraz potem do tego dorabiać ideologii.
Do tego ideologii dorabiać, tak? Mhm.
Ja, ja, ja nie pamiętam już, kto to mi powiedział.
No to też jest przyjemna sprawa.
Myślę, że któraś z moich znajomych, że to jest tak, że spotykasz się z facetem drugi raz, spędzacie razem noc, budzisz się rano jako kobieta
Ale w sensie to wcześniej...
i już zaczynasz meblować mu mieszkanie i masz wyobrażenie.
To ja ci chyba opowiadałam, bo to takie śmieszne jest. O, o fi...
Chciałem być miły.
A chciałam...
<laughs>
<laughs> Boże, jestem mistrzynią tutaj kompromitacji.
Tak.
No w każdym razie mogłam ci ja to opowiedzieć, bo jakby, no tak, no to w moim stylu jest w sumie, nie? <laughs>
Bo nawet często, no zobacz, jeżeli jesteś młoda i poznajesz kogoś, wyrywasz faceta na dyskotece, na której jest mnóstwo kobiet, mężczyzn, wszyscy przyszli się bawić i tak naprawdę chcą jeszcze wycisnąć z życia jak najwięcej, być może mieć jak najwięcej doświadczeń. I oboje jesteście świadomi, miejmy nadzieję, na co się zgadzacie, spędzając ze sobą noc i budząc się razem rano, to po prostu potem nagle nie dorabiaj do tego ideologii, że co prawda to było niby tylko jeden raz, ale było tak fajnie, że może zbudujemy z tego związek.
No tak, tylko że widzisz, jakby kwestia jest też trochę pewnej dojrzałości i świadomości moim zdaniem w tym wszystkim, bo jednak kobietom, i to myślę też mówię z własnego przykładu, w przeszłości, myśl, jejku, no wolałabym, żeby nie było tak, ale <laughs> nie wiem, czy to się uniknie. Po prostu najzwyczajniej w świecie uruchamia się oksytocyna i po prostu już mu te firanki wieszasz w tym mieszkaniu. No i, i po prostu koniec, po już wiesz, po zawodach, bo emocje się odzywają
No tak. A potem, a potem się dziwimy, że on jest przerażony, bo zobaczył też te firanki i ucieka.
i chce uciec, tak, i zobaczył to wyobrażenie. To ja sobie troszkę żartuję, ale wydaje mi się, że trochę tak to wygląda i są te różnice, więc jakby znowu tutaj wracamy do świadomości tego po prostu.
Tak, znaczy ja myślę, powiedzmy sobie szczerze, kiedy jesteśmy młodzi, robimy mnóstwo głupot, robimy mnóstwo fuck-upów i zdarzają nam się różne życiowe przygody.
I tak naprawdę one, wydaje mi się, że one przygotowują nas potem do bardziej świadomego i dorosłego życia, o ile mamy tendencję do tego, żeby trochę świadomie do siebie podchodzić. I tak jak dzisiaj powiedziałaś fajnie, w swoim wieku spotykasz się z facetem na randce i ty często po pierwszej randce albo drugiej już dokładnie wiesz, co jest grane, albo że nie, nie ma tego, co powinno być.
I jeszcze tylko dodam, że ostatnio miałam taką sytuację, że co nie znaczy, że nie mam ochoty w to wejść.
<laughs>
<laughs> Mimo tego, że wiem, że nie będzie to dla mnie najlepsze i powtarzam jakiś schemat.
e, dobra, boję się zadać pytanie, wygrała ochota czy rozsądek?
Wiesz co, no ja...
Może nie musisz odpowiadać.
Może chcę. <laughs>
<laughs>
Nie, no już to powiem, bo przecież pewnie będziecie ciekawi, tak się nie robi, że mówi się A, potem nie mówi się B.
Tak.
Po prostu poprosiłam o wsparcie. Ja mam bardzo dużo zaufania do tego, że wszechświat mi sprzyja.
Mhm.
Poprosiłam o wsparcie i sytuacja sama się rozwiązała. Po prostu nie było kontynuacji tej relacji i myślę, że dla nas obojga to było dobre, bo oboje żeśmy powtarzali jakiś schemat.
Ale okej, rozumiem, że poprosiłaś o wsparcie, nie wiem, wszechświat, los, whatever.
Tak, tak, wszechświat.
Na pewno nie, nie tego człowieka, z którym się spotykałaś.
Nazwijmy sobie. Myślę, że on by mi w tym nie pomógł, chociaż troszkę mi pomógł w decyzjach i dobrze się stało.
Okej.
Ale nie, nie, ani ja nie weszłam w to, ani on w to nie wszedł i myślę, że dla nas to było bardzo dobre, ale pokusa była mocna.
Czyli ja bym powiedział tak. Nie ma metody na to, żeby uniknąć tego odlotu, który nam się zdarza przy zakochaniu.
Może nawet nie ma co unikać, no po prostu.
I no to właśnie, ale on jest zarąbiście fajny, więc warto go doświadczać.
Warto go doświadczać, natomiast mówię, ja się trzymam tej swojej intencji, że jednak chcę widzieć prawdę, no bo po prostu mi się najzwyczajniej już nie chce, też czasowo, żeby po prostu wchodzić w tą samą dziurę, którą już wchodziłam pięćdziesiąt razy na przykład. No proszę, przesadziłam troszeczkę, ale, ale wiele przesadziłam.
Przesadzi, prze, przesadziłaś mocno, ale dobra.
<laughs> Przesadziłam, ale powiedzmy, wiesz, wiele razy.
Tak, okej. E, ja powiem tak. Po pierwsze, zakochujmy się, bo to jest fajne i to może zbudować fajną relację, tak? Nie, może nie we wszystkim.
<laughs> Chyba że jesteśmy w relacji, to raczej najpierw pozamykajmy swoje tematy, <laughs> zanim się zakochamy.
To już moralizujesz, ale rozumiem, o co ci chodzi. E, to jest po pierwsze. Dwa, chyba taki apel z mojej strony. Przestańmy niszczyć innych ludzi i ich dojeżdżać za to, że nie są tacy, jak było nasze wyobrażenie.
No za...
Tylko po prostu miejmy odwagę powiedzieć, że to nie jest pretensja do partnera bądź partnerki, tylko to jest do nas samych, żeśmy sobie wykreowali tą wizję.
Dalej się będę upierać, że nie mówmy o pretensjach, do siebie też nie.
Dobra, a co to powinno być?
Moim zdaniem doświadczenie i pytanie po prostu, czy co w ogóle o co tutaj chodzi, co mi...
Okej, spójrzmy, to dobra, spójrzmy prawdzie w oczy
Spójrzmy wprawdzie w oczy po prostu.
i zamiast punktować innych, spunktujmy siebie, spójrzmy, spójrzmy, jak ta relacja dzisiaj wygląda, jak my jesteśmy w stanie zaakceptować, że mogłaby wyglądać, albo jakiej relacji chcemy i odpowiedzmy sobie na pytanie, czy kontynuowanie jej ma sens, czy będzie tylko mordęgą, w której my będziemy się znęcali nad drugą stroną, a ona będzie próbowała się bronić.
Czy zajmijmy się sobą, na siebie.
I najczęściej po jakimś czasie będzie miała nas dość i nas zostawi.
No jest to oszukiwanie się ma te konsekwencje, więc może macie takie doświadczenia, natomiast no, warto właśnie spra- sprawdzić, zobaczyć, przyjrzeć się temu.
Ok? I pamiętajcie, że to nie tylko w razie czego wasze doświadczenie, ale to jest chyba doświadczenie każdego z nas, że zakochaliśmy się w twarzy, ciele i naszym wyobrażeniu o drugiej osobie. I taka jest natura związków, której nie da się okłamać.
No potem jeszcze jest, po tym, po tym etapie zakochania jest jeszcze, przechodzi to w fazę pewnie miłości w pewnym momencie, czego wam też życzymy i sobie, bo to jest też cudowna sprawa.
I ja myślę, że tym przekazem możemy zakończyć tę audycję.
Dokładnie, myślę, że zakończmy i co życzymy wam?
Nie bójcie się zakochiwać, doświadczajcie odlotu, a potem nauczcie się pięknie kochać.
Życzymy miłości, wspaniałych, udanych relacji. Bardzo wam dziękujemy.
Dzięki, do usłyszenia.
Do usłyszenia.